Jedną z podstawowych cech współczesnego rynku pracy jest dynamika. To, jak szybko reagujemy na zachodzące zmiany, determinuje naszą na nim pozycję. Zdarzenia losowe, indywidualne predyspozycje, struktura lokalnego rynku pracy, a także sytuacja gospodarcza w regionach wywołana pandemią mogą wymusić potrzebę reorganizacji życia młodych ludzi i potrzebę odbudowania go w nowym miejscu. Znalezienie satysfakcjonującej pracy wymaga często zmiany miejsca zamieszkania. Dotyczy to także ludzi młodych, stawiających pierwsze kroki na rynku pracy. Szanse na podjęcie zatrudnienia lub działalności gospodarczej poza miejscem zamieszkania stwarza program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój.
Wojewódzki Urząd Pracy w Lublinie od 2015 roku wdraża program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój. Wsparcie w ramach programu skierowane jest do osób w wieku do 29 roku życia pozostających bez zatrudnienia, w tym osób zarejestrowanych jako bezrobotne. Jest to szczególnie atrakcyjna oferta wsparcia stawiająca sobie za cel aktywizację ludzi młodych debiutujących na rynku pracy.
Formą wsparcia ułatwiającą mobilność zawodową młodym osobom do 29 roku życia, pozostającym bez zatrudnienia, jest bon na zasiedlenie. Oferta ta jest dostępna dla osób, które postanowiły zmienić swoje miejsce zamieszkania i stanęły w obliczu poszukiwań nowego miejsca pracy lub założenia własnego biznesu poza dotychczasowym miejscem pobytu.
Niedawno skorzystałem z bonu na zasiedlenie oferowanego przez Powiatowe Centrum Pracy w Świdniku. Pozwoliło mi to na przeprowadzkę do województwa pomorskiego i podjęcie pracy jako inżynier projektów w Sztejko, firmie zajmującej się produkcją drewnopochodnych materiałów izolacyjnych oraz konstrukcyjnych. Samo pozyskanie bonu było bardzo proste, wystarczyło uzupełnić wniosek, dobrze go uzasadnić oraz odbyć rozmowę. Obecnie jestem na miejscu, pracuję, rozwijam się, nabywam nowych umiejętności. Mogę każdemu polecić skorzystanie z tego projektu. Pozwala na rozwijanie skrzydeł i samodoskonalenie.
W ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój realizujemy różne instrumenty, m.in. bon na zasiedlenie. Jest to instrument skierowany do osób młodych, do 30 roku życia. Osoba podejmuje pracę poza miejscem zamieszkania powyżej 80 km lub dojazd do pracy i z powrotem przekracza 3 godziny. W ramach tego bonu otrzymuje od nas Do 200% przeciętnego wynagrodzenia. Kwotę to może przeznaczyć na koszty związane z utrzymaniem, a więc wynajem, czynsz, koszty stałe, nawet i dojazd miejską komunikacją do miejsca pracy. Myślę, że to jest dobra taka forma, dlatego że poprzez taki pierwszy okres trudny zapewne przy podejmowaniu pracy może zabezpieczyć tą sprawę taką finansową tej osoby. W ramach tego bonu nasi bezrobotni podejmują pracę nawet nie wyjeżdżając często poza nasz region czy województwo, ale są też tacy, którzy wyjeżdżają poza nasze województwo. Ale ten mechanizm działa w dwie strony, dlatego też do naszego regionu czy województwa, naszego powiatu przyjeżdżają inne osoby, ponieważ pracodawcy szukają z odpowiednimi kwalifikacjami, których często u nas w naszym powiecie jest brak. Województwo lubelskie staje się coraz bardziej atrakcyjne, jeżeli chodzi także i o dojazd, bo jak wspomniałem wcześniej, możemy także i dojeżdżać do naszego województwa i też ten bon zasiedleniowy otrzymać.
Wdrażany przez nasz urząd program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój wspiera mobilność na rynku pracy młodzieży do 30 roku życia. Do końca września bieżącego roku wsparliśmy 3,5 tysiąca osób z terenu naszego województwa, umożliwiając podjęcie pracy zgodnej z ich kwalifikacjami poza terenem dotychczasowego zamieszkania.
Szczegółowe informacje o możliwości ubiegania się o wsparcie dostępne są na stronach internetowych właściwych ze względu na miejsce zamieszkania, siedzibę pracodawcy, urzędów pracy lub stronie internetowej Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Lublinie.